Jeżeli mówimy o stricte wartości, to musimy odnieść się do konkretnej definicji, żeby postrzegać procesy i, i to, co się dzieje, to czego klient od nas oczekuje, zawsze w taki sam sposób. Przede wszystkim, jeżeli mówimy o wartości, to jest to, za co klient chce zapłacić. Tak, za co wykłada pieniądze i, i to, co go tak naprawdę interesuje. Więc tu musimy przede wszystkim sprecyzować jego potrzeby. Kolejną rzeczą to jest ten proces fizyczny, który zmienia produkt albo usługę. Czyli to jest tak, nasze działanie, które w jakiś sposób tą wartość, tą wartość tworzy, czyli przetwarzamy coś, tak, czy w sposób fizyczny, czy w branży usługowej jest wiele różnych sposobów na to, żeby tą, tą wartość... O, słuchaj, super, cieszę się, że teraz jest lepiej mnie, mnie słychać. Okej, no i teraz tak, okej, klient zapłacił, my coś przetworzyliśmy, no ale wyszło nam to dopiero za, za piątym razem. Czy, czy jest to wartość? No, dla niektórych pewnie tak, natomiast tu musimy tą, tą kreską taką grubą to oddzielić i, i powiedzieć sobie jasno, nie. Tutaj rodem, tak jak starzy samuraje japońscy, nie, to musi być za pierwszym razem, za pierwszym razem dobrze i, i mam nadzieję, że jeżeli komuś się to nie uda, to nie popełni od razu harakiri. Natomiast, natomiast tak, musimy dążyć do tego, żeby to działanie było, było wykonane dobrze za pierwszym razem. Teraz postrzegając te procesy przez pryzmat wartości, bardzo łatwo nam jest się porozumiewać i komunikować w firmie, tak, czy nawet, nawet w takim życiu prywatnym, postrzegać właśnie przez te, tak zastanawiając się, co tak naprawdę jest wartością, co my chcemy osiągnąć i gdzie są te granice tego, co powinniśmy wykonać, co musimy wykonać, żeby tą, żeby tą wartość dostarczyć. I teraz bardzo wiele osób w firmie, jeżeli mówimy, że tak, skupiamy się na maksymalizacji tej wartości, na to, żeby jej było jak najwięcej, no to jak to zrobić? No to przecież musimy tą wartość w firmie podnosić, prawda, żeby było jej coraz więcej. Ale jeżeli tak naprawdę przyjrzymy się tym procesom, które w naszych firmach funkcjonują, to możemy sobie zdać sprawę, że, że tej wartości tak naprawdę tam jest wcale nie tak dużo. To są poszczególne procesy, które wykonują jakieś operacje, osoby, które przetwarzają jakieś dane, wykonują jakieś czynności, a następnie przekazują to dalej, to gdzieś tam oczekuje. Od momentu zamówienia przez klienta danego produktu czy danej usługi, jeżeli byśmy wzięli te ramy czasowe od początku do końca, tak, od momentu, kiedy klient składa nam zamówienie, a dostaje gotowy towar, No to czasem trochę mija, a, a, a zwróćmy uwagę jeszcze, że, że mówimy tutaj o na przykład o, o materiale, który musimy zamówić wcześniej. Czasami jeżeli chcemy wyjść przed tak naprawdę klienta i spełnić jego oczekiwania trochę lepiej, no to przecież wyprodukujemy trochę rzeczy na magazyn, prawda? No bo jak klient będzie chciał, no to tak przyjdzie i, i dostanie. No i pewnie, że tak. Natomiast jeżeli patrzymy pod kątem stricte dodawania wartości, to jej w całym naszym strumieniu jest bardzo mało. I życzę każdemu, żeby był w stanie podnieść wartość procesów, które funkcjonują u niego w firmie o sto, o dwieście albo i o pięćset procent, ale stawiam konia z rzędem temu, kto po drugiej stronie pomyśli kompletnie inaczej i pomyśli, ok, zamiast skupiać się i obniżać, podnosić wartość, na przykład obniżając czas cyklu z dziesięciu do dziewięciu czy do ośmiu sekund, um, skupić się z tej drugiej strony. A co jeśli ja zacznę eliminować straty z mojego procesu, których jest zdecydowanie więcej? Gwarantuję Wam, że jeżeli podwyższycie, jeżeli skupicie się na wartości i zwiększycie ją nawet pięciokrotnie, czy skrócicie czasy, tak, czy będziecie jakby skupiać się na maksymalizacji tej wartości w procesach, to jest to ułamkiem z tego, co możecie uzyskać, jeżeli skupicie się na eliminacji strat w procesach, które macie. Strat, które, które czasami trudno jest nam dostrzec, ale występują w przerażającej większości w porównaniu do, do tych operacji wartościowych, które, które w naszych firmach występują.